Dzień dobry, moje drogie strzelce, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was serdecznie do czytania tygodniowego. Zaczynamy od sprawdzenia sobie w kartach, jaki jest najważniejszy element Waszego tygodnia. Odpoczynek. No słuchaj, po prostu odpoczynek, regeneracja, zadbanie o odpoczynek, zadbanie o regenerację, zaplanowanie sobie jakiegoś czasu spędzonego właśnie na czym? No na tym, żeby trochę odsapnąć, poodpoczywać, prawda? To jest troszkę taka energia. Dodatkowo jeszcze zanim zaczniesz działać, zanim podejmiesz decyzję, przemyśl sobie wszystko. Przemyśl sobie wszystko. To jeśli jest strzelec, który chce zadbać szczególnie o swoją formę, szczególnie, że tak powiem, o to, żeby na przykład naprawić bądź poprawić z kimś jakąś znajomość, relację, to odpowiedzi na to, jak to zrobić, jak to uczynić, jak to, że tak powiem, ma się wydarzyć, przyjdą do ciebie w czasie jakiegoś właśnie odpoczynku, kontemplacji. Co miłego. Co miłego. Jakikolwiek smutek w sobie nosisz, to karta ci mówi, słuchaj, i to może być pewnego rodzaju zmianą postrzegania okoliczności, w których się znajdujesz i nastąpi ulga, bo tu jest smutek, który strzelec w sobie nosi, albo ktoś w życiu strzelca nosi w sobie ten smutek i chodzi o to, żeby zdać sobie sprawę lub jakby zapewnić tą osobę, wskazać tej osobie, że nie jest sama w tej sytuacji. Że nie jest sama w tej sytuacji. Udzielić wsparcia to jest jako miłe lub, że tak powiem, miło ci będzie uzyskać wsparcie od kogoś. Zobaczymy dalej jeszcze, dobra? Z czym trudność? Szóstka kielichów. W tej szóstce kielichów tu jest... Słuchajcie, no jest jakaś historia trochę z przeszłości lub ktoś dla was ważny, kogo znacie od bardzo długiego czasu. I teraz tak, no naprawa znajomości z tą osobą jest trudna, omówienie czegoś z tą osobą jest trudne, to się pokazuje jako trudne dla was. Zobaczę, jaka będzie wskazówka. Natomiast być może po prostu warto dać jej znać, słuchaj, jestem tu, tak? Jak będzie jakaś potrzeba, pamiętaj, że jestem tu, pamiętaj, że jestem przy tobie. Odwracając jeszcze sytuację, tylko powiem, że być może trudność u strzelca polega na tym, że osoba, z którą chciałby być blisko, która do tej pory udzielała mu jakiegoś wsparcia, jest na ten moment nieosiągalna.
Na ten moment poza Twoim zasięgiem na przykład, więc jakby znowu wracam do pierwszej karty. Odpowiedź, której szukasz w tym zakresie, jak sobie poradzić z tą sytuacją, znajdziesz w sobie. To jest mały eremita, tak? Jakby po momencie, po chwili dłuższej, krótszej medytacji, kontemplacji, wyciszenia. Przyjdzie odpowiedź, przyjdzie wskazówka. Co mam z tym zrobić? Praca, finanse, praca, finanse. Informacja, która mi przychodzi do głowy, mówi, żebyś starał się, drogi strzelcu, nie generalizować. I teraz co ja mam na myśli, mówiąc to? Mam na myśli, że jeśli wcześniej lub kiedyś tam do tej pory być może zdarzały się sytuacje, które z Twojej perspektywy, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, nie kończyły się najlepiej, to żebyś starał się uchronić przed takim podejściem do spraw, ok, to się na pewno i tym razem źle skończy. Trochę jakieś projekcje trzeba tutaj, słuchajcie, przeprogramować. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w pracy i finansach pokazują nam się dosyć skomplikowane energie, które mogłyby oznaczać, że jest jakaś nieprzyjemna sytuacja, która tkwi w tobie nadal i to tak naprawdę cię blokuje. Dlaczego? Dlatego, że nie podejmujesz próby albo nie chcesz podjąć jakiejś próby, uważając, że to i tak się źle skończy. Masz jeszcze jedną informację, jeśli chodzi o pracę i finanse. Cokolwiek tam się dzieje, to jest tutaj prośba od kart płynąca, mówiąca o tym, żebyś zachował takie przekonanie w sobie, że cokolwiek się skończyło, cokolwiek się kończy, cokolwiek się zmienia, to przed tobą jakby jaśniejsza przyszłość, lepsza przyszłość na ciebie czeka. Tak? No to troszkę tak. Zobaczymy, jaka będzie wskazówka, ok? Miłość. Dużo mieczowej energii ma strzelec. Ja nie wiem, czy to nie jest, czy to jest wasza energia? Szczerze. W miłości trochę nie do końca brak zaufania, w miłości, przyjaźni, rodzinie, albo trzeba trochę, powiedziałabym, użyć jakiegoś sprytu, żeby znaleźć rozwiązanie sytuacji, żeby znaleźć odpowiedni klucz, który rozwiąże sytuację, w której jesteś, miłosną bądź rodzinną.
Trochę tak. To jest jeszcze energia takich zakulisowych działań, jeśli chodzi o kwestie miłości, rodziny, przyjaciół. I te zakulisowe działania prowadzą do jakiegoś rozczarowania. Więc być może trzeba mniej lub bardziej wprost coś komuś powiedzieć, zadbać o jakąś transparentność w komunikacji. Tak, to by było chyba to. Tak bym chciała podsumować przekaz dla Strzelca, jeśli chodzi o kwestie miłości, przyjaciół, rodziny i tak dalej. Zadbaj o transparentność w komunikacji lub znajdziesz sposób, jak skomunikować się z kimś, jak rozmawiać z kimś. No wiesz, jakby jak ten klucz do otworzenia właściwych drzwi. Przeszłe sprawy wciąż obecne, same miecze. Co tu się dzieje? Ja powiem tak, Strzelcu, cokolwiek się dzieje, bardzo dużo o czymś myślisz i wydaje mi się, że za dużo o czymś myślisz. Tak jakby myśli pochłonęły wszystkie aspekty i nie ma za bardzo emocji, nie ma za bardzo działań, po prostu myślisz nad czymś intensywnie. Jak do kogoś dotrzeć. Co więcej, jakby też z jakiegoś powodu te myśli są na tyle przytłaczające, że zatruwają ci umysł. Słuchaj, no drogi Strzelcu, jeśli chodzi o przeszłe sprawy wciąż obecne w twoim życiu, to powiedziałabym, że tutaj karta mówi: przestań się martwić, zarządzaj strachem, odpuść strach. Nie koncentruj się tylko na tym, że się nie uda, że coś nie wyjdzie, że tu wokół ciebie jest jakaś nieszczerość, że jest jakaś negatywność. Po prostu jeśli czujesz, że wokół siebie masz nieszczerych, negatywnych ludzi, no to odetnij ich od siebie, koniec. Ponieważ ten strach, jakiś lęk, takie trochę lawirowanie lub poczucie, kurczę, no jakby muszę wciąż oglądać się za siebie, to zabiera ci moc twoją własną. Odetnij to od siebie, odetnij. Uzdrów się, później dziękuję. Wskazówka, widzisz? Paź kielichów, idź w kierunku nowych ludzi, nowych rozwiązań, nowych możliwości. To więcej, pokazują się osoby, które są dla ciebie, są wobec ciebie przyjacielsko nastawieni, są dla ciebie mili, są delikatni, są empatyczni. W tę stronę się kieruj, takimi ludźmi się otaczaj. Pełni zrozumienia dla ciebie, mają otwarte serca, prawda? To jest ten kierunek.
Ale też dla części z Was, jeśli okażesz komuś jakieś zrozumienie, empatię, to ta osoba się jakby przed Tobą bardziej otworzy, to jeszcze taka informacja. Prośba też dla Ciebie to jest wskazówka, żebyś korzystał z zaproszeń na różnego rodzaju spotkania, spotkania z ludźmi, różnego rodzaju wydarzenia, eventy, jeszcze taka informacja. Może dlatego, żebyś po prostu nie siedział z tymi swoimi myślami sam na sam, ok? Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam. Jeśli to z Wami nie rezonuje, bo może nie rezonować, dlatego że tutaj mamy, na stole mam 7 kart, a z 7 kart 5 jest mieczowych i to są takie mieczowe energie z gatunku potrafiących wpuścić nas w takie ciemne obszary naszego umysłu. Więc jeśli to nie jest z Wami spójne, to sprawdźcie sobie proszę ascendent, ok? Pamiętajcie bowiem, że jest to czytanie ogólne. Ono nie jest dla wszystkich i nie będzie ze wszystkimi rezonować. No więc jakby dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.